Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam Was do pierwszego odcinku serii Heroes trzy On The Wake of Gods. Tak, to prawda, już niedługo zajmę się serią z Heroes właśnie trzy, tylko że w dodatku In The Wake of Gods. Jak wiadomo, dla mnie raczej tryb kampanii będzie niemożliwy, ponieważ kiedyś grałem w kampanii i jest strasznie zabugowana, przez co się bardzo denerwuję, irytuję i nie lubię, jak gra mi się wyłącza. Dlatego będę ogólnie pokazywał ciekawostki, możliwości techniczne. Jest naprawdę wiele, jest dużo ulepszeń. Także w pełni możemy oddać się przygodzie właśnie tej jakże kultowej gry. Czym jest W O K? W O K ogólnie wprowadza wiele zmian i nowych elementów do tych, które do tej pory występowały w normalnym Heroesie. Mamy nowe jednostki, mamy nowe specjalności bohaterów, nowe specjalne postaci, tak jak emisariusze bogów, nowe jednostki specjalne, dowódca armii. Jest to bardzo fajna, bardzo fajny dodatek, dzięki czemu nasz bohater ma swojego dowódcę, który wraz z doświadczeniem zdobywanym przez bohatera ulepsza się nasz dowódca. Nowe artefakty, nowe siedliska potworów, nowe lokacje na mapie przygody, nowe rodzaje zasobów, mitryl, za które można naprawdę dużo rzeczy kupić. Nowe dekoracje, nowe kampanie. My oczywiście chyba ominiemy. Zobaczę sobie jeszcze, może zastanowić, ale jestem jakoś negatywnie nastawiony do tego typu nagrywania. Możliwość automatycznego dostosowania mapy, możliwość importowania do gry nowej grafiki i filmów, możliwość nadania nowego portretu bohaterowi. Także, jak widzicie, naprawdę fajne e, możliwości. Dodatkowo mamy możliwość e, zrekrutowania stworzeń ósmego poziomu. Każdy zamek cieszy się e, właśnie ósmym poziomem. Mamy e, Archanioła, mamy Lorda Piorunów, Piekielną Hydrę, Upiornego Behemota, Święty Feniks, Smok Ciemności, Krwawy Smok, Piekielny Baron. Naprawdę y, masa fajnych rzeczy przed nami. Jednak przed nagrywaniem właśnie y, tej serii mam do Was prośbę, w sumie warunek. Y, jeśli nie, aby w ogóle ta seria y, miała początek, muszę mieć piętnaście lajków pod tym filmikiem, żeby był pewny, że jest chociaż mała, mała grupka chętna, żebym po prostu nie nagrywał filmików na marne. Także czekam na łapki. Dzięki, do usłyszenia.